Prorosyjskość. Pojęcie teraz robi bardzo dużą karierę, zresztą zatrzymywanie dywersantów, zatrzymywanie szpiegów, no i jednak działania Rosji o charakterze hybrydowym, które, uwaga, będą się nasilać. Czy to ataki na polską granicę, ataki cybernetyczne. Ja przypuszczam, że jakiś terroryzm i ataki podpalenia, ataki na infrastrukturę, absolutnie bym tego nie wykluczał. To jest do nich podobne. I teraz tak, dwa rodzaje prorosyjskości. PiSowi bardzo często zarzuca się prorosyjskość i żebyśmy się dobrze rozumieli. Ja nie wierzę w to, że Kaczyński czy cała masa bonzów PiSu jest świadomie prorosyjska, czyli w jakikolwiek sposób popiera Rosję, chciałaby, nie wiem, wchłonięcia Polski, czy z tego, aby Polska znalazła się w rosyjskiej strefie wpływów, to oczywiście jest bzdura. Natomiast jest też inna prorosyjskość. Rosja i Dugin, i Putin popierają przez swoje farmy trolli przykładowo, także osoby, które nominalnie, werbalnie są antyrosyjskie. Im wystarcza jedno, że działają na rzecz rozpieprzenia Unii Europejskiej i osłabienia NATO. Przecież nawet Orban, on nigdy nie nazywa się politykiem prorosyjskim. On tylko mówi, uwaga, o interesie Węgier, prawdziwej tradycji, prawdziwej rodzinie, tradycyjnych wartości, ale o interesie Węgier. Przecież on nie powie, że jest prorosyjski, zresztą nie bardzo byłoby to na Węgrzech możliwe. Jakąś tam pamięć mają tego roku 1956. W jakim sensie PiS jest prorosyjski? Bo jest. W takim sensie, że działając obiektywnie, a im bardziej będzie antyunijny, im bardziej będzie dążyć do tego, żeby Polska znalazła się poza sferą wpływów Zachodu, szeroko rozumianego tego starego Zachodu, czyli nie tylko Sojuszu Transatlantyckiego, ale także Unii Europejskiej, tym bardziej działa na rzecz Rosji. Mokrym snem Putina jest sytuacja, kiedy mamy rozdrobnioną Europę, rywalizujące ze sobą państwa, pożarte najlepiej, tak jak na przykład Węgry myślące o odzyskaniu Siedmiogrodu, Węgry myślące o odzyskaniu Ukrainy Zakarpackiej, pożarta na przykład o północny Tyrol, Włochy z Austrią. To jest marzenie Putina. Takie państwo jak Rosja wspaniale by taki kraj rozgrywało, dając preferencje ekonomiczne jednym, innym utrudniając życie i napuszczając je na siebie wzajemnie. Dlatego Putin czego nienawidzi najbardziej to Unię. Unia dopóki w miarę mówi jednym głosem, jest dla niego śmiertelnie niebezpieczna, jako siła, która jest w stanie mu się oprzeć. I powtarzam, wcale nie trzeba być deklaratywnie prorosyjskim, tak jak Korwin-Mikke czy Braun. <laughs> Na to to już spuśćmy zasłonę milczenia. Wystarczy działać na rzecz polexitu, na rzecz ogólnie osłabienia Unii Europejskiej, czy wreszcie jej niesterowności. Słynna kwestia tego liberum veto tutaj chronionego. Wyobraźcie sobie teraz Unię Europejską po rozszerzeniu jakąś Serbię, nie wiem, Gruzję, no z Gruzją nic nie będzie, widać, że są w zbyt głębokiej dupie jeszcze, ale jakąś Serbię, jakąś Macedonię i tam na przykład, kiedy wpływy zdobywa partia prorosyjska, które są tam bardzo silne, mamy Tę zasadę jednogłośności. Przecież to będzie niesterowne, nie ma szansy na coś takiego. Prorosyjskość, proszę Państwa, może polegać na... Rosjanie zainwestowali kupę forsy w konta antyszczepionkowe, w konta różnego rodzaju szurów, płaskoziemców. Te same konta, które kiedyś były antyszczepionkowe, potem ożyły jako konta antyukraińskie, zarówno osób fizycznych, jak i różnego rodzaju botów. Dlaczego? Każde polaryzowanie społeczeństwa, obniżenie zaufania do władz, obniżenie zaufania do własnego państwa. To jest ich cel. Osłabić nas. Osłabić nas i świetnym narzędziem osłabienia mogą być ci, którzy mówią, jak strasznie jesteśmy antyrosyjscy. Byleby tylko ich działania jako skutek powodowały osłabienie społeczeństw Zachodu, podzielenie społeczeństw Zachodu, no i rozbicie Unii Europejskiej, a najlepiej rozbicie całego Sojuszu Transatlantyckiego. To jest ich mokry sen. Tego Rosja by chciała, to jest jej celem i powiem tak, na razie za groszowe pieniądze, Ołgino, farmy trolli, jakiś dupek 15-letni w Macedonii, tak, dokładnie tak, bo który za $100 fabrykuje setki, dziesiątki, tysiące wpisów o tym, jak Hillary Clinton w pizzerii w Waszyngtonie, oj ludzie, ludzie, spija krew z dzieci. No. I ludzie wierzą w takie rzeczy i to może mieć wpływ potem na wygraną Trumpa. Tanio, w sprytny sposób, nie da się zahaczyć, nie da się przecież wypowiedzieć wojny w oparciu o coś takiego i skutecznie. Tak, z takim swoim azjatyckim sprytem, azjatycką przebiegłością działają i musimy być bardzo uważni, proszę Państwa, żeby temu stawić odpór. Ramen.